Dzień dobry. Oto the one, bo mniej lub bardziej oficjalnie tak właśnie nazywa się nowe BMW serii 1. Dorwałem się do niego z pewnym opóźnieniem, co było spowodowane głównie moimi rozjazdami i zobowiązaniami, ale być może dzięki temu podejdę do niego z nieco większym dystansem. Chociaż cholera wie, jedynka od samego początku była samochodem, który mnie bardzo brał. No nic, na dzień dobry przejedziemy sobie ulicą Szyszkową. Słuchamy, słuchamy wszyscy. I jesteśmy pod bardzo dużym wrażeniem. Bo oczywiście czuję każdą nierówność. Czuję pupą, czuję rękami na kierownicy, ale auto jest niezwykle zwarte, jędrne i nie ma mowy o podskakiwaniu, szarpaniu, trzeszczeniu. Owszem, pod naciskiem coś się tam stanie, zaskrzypi, zatrzeszczy, ale ja jestem w dodatku w samochodzie w pakiecie M, czyli na usztywnionym zawieszeniu. No cóż, to już na dzień dobry jest bardzo miły prognostyk. Zobaczymy, co będzie dalej. Bo pierwsze wrażenie jest takie. Samochód kompletnie, absolutnie, totalnie inny od tego, czym BMW serii 1 było od początku swego istnienia. Bo już teraz nie ma mowy o napędzie na tył, co w sumie trudno się dziwić. No możemy tego żałować, ale trudno się dziwić, skoro statystycznie ponad 93% nabywców jedynki nie miało zielonego pojęcia, w jaki sposób jest to napędzany samochód. To był po prostu szpanerski kompakt i tyle. Nadal jest szpanerski, ale zdecydowanie tańszy w produkcji, bo mamy tu w tej chwili po prostu prawie całą technikę przeniesioną żywcem z takich samochodów jak BMW X1, BMW 2 serii tych vanów niby i BMW X2, no a <laughs> przede wszystkim, przepraszam, Mini Countryman. Tak. Cały zespół napędowy, całe zawieszenie, cała płyta, wszystko jest przeszczepione. Oczywiście jest fantastycznie dostosowane do tego, co BMW zwykło dawać swoim klientom, ale generalnie jest to ten sam samochód w nieco innym, no nawet bardzo innym ubranku. I no, pytanie, czy to się udało. Co z tego wyszło? No dobra, wyszło z tego coś, co znakomicie wygląda, bo auto z zewnątrz przypomina niebywale udanego kompakta premium, jakim jest aktualna klasa A Mercedesa. Tyle, że tu jest jeszcze więcej takiego napiętego mięśnia. I bardzo mi się to podoba. Ten samochód na żywo wygląda o wiele, wiele lepiej niż na zdjęciach, a na ulicy wygląda o wiele, wiele lepiej niż w salonie. To jest bardzo istotne. To auto jest niefotogeniczne, chociaż na zdjęciach wygląda bardzo dobrze, ale po prostu w rzeczywistości jest o wiele ładniejsze. Jest zaskakująco przestronne, zaskakująco dobre ergonomicznie. Owszem, przednie drzwi są za krótkie, ale to już jest normalka i w Mercedesie A, i właśnie w jedynce. No te lepsze kompakty są ciaśniejsze. Te lepsze, czyli te niby premium. Nadal, tak jak we wszystkich w tej chwili BM-kach, mamy niepotrzebnie wielką kierownicę, niepotrzebnie ozdobną, niepasującą do tego wszystkiego, co tutaj mamy i czego chcielibyśmy. Również pozycja za kierownicą jest nieco za wysoka i nie da się jej opuścić. Natomiast cała reszta to jest po prostu ekstrakt, archetyp BMW.
To się fenomenalnie prowadzi, jest fantastycznie posłuszne temu, co kierowca mu każe robić. Ma znakomite hamulce, fantastyczny układ kierowniczy, dokładnie taki sam charakter jak w dopiero co opisywanej przeze mnie klasie A AMG jest zachowanie na zakrętach. A mianowicie auto nie prostuje zakrętów, nie jest podsterowne, nie wyrzuca pupy na zewnątrz zakrętu, nie jest nadsterowne. Natomiast kiedy kończy się przyczepność, kończy się fizyka, samochód wszystkimi czterema kołami wyjeżdża na zewnątrz, co jest A. bardzo łatwe do wyczucia, B. bardzo subtelnie przebiega, samochód długo ostrzega całym sobą, że przeginamy pałę, i C. jest to bardzo bezpieczne, bardzo łatwe do skontrowania, skorygowania. Wystarczy po prostu zdjąć nogę z gazu. Coś fantastycznego. Przeszedłem przez ten zakręt z premedytacją o 30 km na godzinę szybciej niż to sugerował znak. Tak, wiem, pan z gwizdkiem, proszę sobie gwizdek wsadzić. Jeżdżę z najwyższą przyjemnością tym samochodem. Dużo większą przyjemnością niż z poprzednimi generacjami jedynki bywało. I to mimo, że tam był napęd na tył. I to mimo, że jedna z tych poprzednich jedynek, a mianowicie 1M Coupé, jest moim ideałem chuligana motoryzacyjnego. To, że przy okazji jest odrażająca jakościowo i nigdy w życiu bym jej nie chciał, to jest zupełnie inna historia. Natomiast do jeżdżenia, do świrowania ona była cudowna i generalnie lubiłem jedynkę właśnie za to, jak się prowadziła. Ale w porównaniu z tą jedynką, tamta, poprzednia, jest prymitywna i do niczego się nie nadaje. Słowo honoru, nie miałem zielonego pojęcia, że rzeczywiście, przyznam rację koledze pracującemu w BMW, który mnie ostrzegał, że przeżyje ciężki szok. Ja mu od początku mówiłem, żeby sobie znalazł najbliższe drzewo i się na nim powiesił, bo jak samochód przednionapędowy ma być lepszy od samochodu tylnonapędowego i to tak genialnego. Na co on mi odpowiedział, że z tylnonapędowych, kompaktowych samochodów to mam się interesować już w tej chwili tylko i wyłącznie serią 2 Coupé, co i tak dla mnie było oczywiste od samego początku, bo uważam, że jest to, jak wiecie, Jeden z najlepszych samochodów, jakie kiedykolwiek powstały, a w wersji M2, już o M2 Competition nie wspominając, to w ogóle no jest dokładnie tym, po co BMW powstało jako marka i po co przeszło 100 lat tworzyła najlepsze samochody na świecie, najbardziej sportowe. Więc okej, jeżeli chcę mieć prawdziwego tylnonapędowca, nie dupowóz limuzynowy, to tylko dwójka coupé. Ale jeżeli chcę być o stopień niżej, na miasto, wydaje mi się, że nikt nie proponuje w tej chwili, nikt nie wymyślił samochodu, który byłby równie fascynująco znakomity. Faktem jest, że już nawet przy głupich 80 km na godzinę szumy opływowe na słupku i lusterku no zakrawają, naprawdę. To jest absolutne nieporozumienie, żeby w takiej marce, w takim samochodzie były takie hałasy. Bo silnika prawie nie słychać, zawieszenia w ogóle nie słychać, wydechu nie słychać. Ach, bo w ogóle zapomniałem powiedzieć, jadę 190-konnym dieslem 2.0, który jest zawsze łączony z automatem 8-stopniowym, w tym przypadku sportowym automatem z łopatkami, co jednocześnie umożliwia włączenie trybu Launch Control, trybu startowego, czego oczywiście robić nie będę, bo to nie ma sensu. Nikt tego normalny nie robi. Mam 350 Nm i auto, które, pomijając oczywiście ambicje sportowe, które zaspokoi nam M135i z 306-konnym benzynowym 3-litrowym silnikiem R6, ale nie wyobrażam sobie, znaczy wyobrażam sobie, ale z wielkim trudem więcej niż dwie takie sytuacje, w których ten silnik nie byłby wystarczający do codziennej, nawet wymagającej jazdy. Bo wciąż mówimy o spalaniu rzędu 5 litrów przy bardzo dobrych osiągach, bo 7 sekund do setki firmowe, jak za chwilę zobaczycie na próbach dynamicznych, to coś, co ten samochód swobodnie rzeczywiście realizuje. Próba przyspieszenia 0-100 Tryb sport. 0-100. Tryb komfortowy. 60, 100, 80, 120 i 100, 140. Psia krew znowu nie widzi, że jestem na autostradzie. Tak, zdecydowanie nie jest to wyścigówka, ale niewiele znam sytuacji, w których możliwości tego silnika i tego samochodu okazałyby się zbyt małe w normalnym, codziennym użytkowaniu. Poza zbyt wielką kierownicą, za wysoką pozycją za kierownicą i tymi szumami opływowymi, przeszkadza mi tylko to, że samochód jest zaskakująco podatny na boczne powiewy. Ale powiem Wam, że jest to fascynująco dobre auto. Fascynująco dobre auto, no tyle, że bazowo kosztuje 150 tysięcy złotych, prawie. Z tym silnikiem. A to już brzmi całkiem poważnie. Nieprawdaż? No ale za to frajda z jazdy perfekcyjnie BMW. Prowadzenie BMW. Dynamika BMW. No można by się zacząć czepiać materiałów, bo jak wsiadłem w ten samochód, to z zadowoleniem stwierdziłem, że och, nie ma lakieru fortepianowego, ale niestety jest. Jest i to całkiem sporo go tu jest, co jednak w niczym nie zmienia postaci rzeczy. Wnętrze jest wykończone z dużo większym pietyzmem, zdecydowanie lepiej niż poprzednie dwie generacje jedynek.
I nie, na jakość nie będę narzekał. Będę narzekał znowu na to, że multimedia, okej, są dobre, może nawet bardzo dobre. Harman Kardon tutaj się spisał. Problem w tym, że jeżeli się nie połączę z systemem za pomocą kabla, to wszystko razem jest o kant potłuc, bo zarówno zwykłe łącze Bluetooth, jak i szczególnie bezprzewodowa łączność, integracja Apple CarPlay, no rwą połączenie co chwilę. A to jest rozpaczliwe, bo niby tak fajnie, no mamy bezprzewodową ładowarkę indukcyjną, mamy bezprzewodowe łącze Bluetooth i bezprzewodowe łącze Apple CarPlay, no ale z tego wszystkiego tylko indukcyjna ładowarka działa prawidłowo. I jak to mówił niegdysiejszy król internetów polskich, i to mię boli! Bo naprawdę markę BMW stać na więcej. Ale samochód jako taki jest wybitny. Naprawdę przeżyłem ciężki szok, bo po tym gwałtownym przejściu na przedni napęd, czyli nie oszukujmy się, wejściu w fazę oszczędzania na wszystkim, czyli robimy jedną platformę i tłuczemy na niej raz, dwa, trzy, cztery, pięć modeli Mini i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, chyba pięć modeli BMW. Przy czym wymieniamy tylko klocki pod tytułem silnik 3 lub 4-cylindrowy, skrzynia automatyczna, manualna sześciostopniowa lub automatyczna sześciostopniowa lub automatyczna ośmiostopniowa lub dwusprzęgłowa siedmiostopniowa. Na razie powiem tyle. Auto jest zachwycające, chociaż według mnie ciut niedopracowane.
Ale byśmy tylko tak niedopracowane samochody dostawali. I w czasach odrażającego sizingu i obłędu antydiezlowskiego, żebyśmy mogli jeździć takimi samochodami. Ja jestem bardzo za. Teraz wyjeżdżam na obwodnicę, więc będzie można depnąć. A ten samochód jak mało który się do tego nadaje. Nie, hałasy opływowe są przesadne, naprawdę. Chociaż myślę, że tego już nie unikniemy, bo na tym etapie istnienia samochodu tego się nie da poprawić. Pozostałe rzeczy są do poprawienia i myślę, że BMW powinno się za to wreszcie wziąć. I wyrzućcie wreszcie te ogromne kierownice, wsadźcie coś, co powoduje, że człowiek się czuje jak w samochodzie, usportowionym samochodzie, a nie jak w ciężarówce. Dziękuję, do widzenia.